Witam ponownie. Moi drodzy, zacząłem nietypowo, od 20 złotówki, innymi słowy od pieniędzy. Marża na częściach w warsztacie. Bardzo gorący temat. Pewnie będzie wrzało w komentarzach. No, może i nie, bo jak obejrzą tylko dwie osoby, no to będzie mało komentarzy. <clears throat> Drodzy widzowie, marża warsztatu. Jaka ona jest? Dlaczego ona jest? Już Wam wyjaśniam i podkreślę tutaj to, że rozchodzi się o mój przykład, to znaczy się na przykładzie mojego warsztatu. Generalnie myślę sobie, że no, wygląda to chyba dosyć podobnie w innych warsztatach. Punkt numer 1. Chęć zysku. Tak klienci myślą w 90, nie wiem, iluś tam procentach. Chęć zysku. Warsztat chce mnie wyrąbać na kasę. Ale ja Wam to troszeczkę pokażę od innej strony, to znaczy się spróbuję Wam wyjaśnić od innej strony. Ostatni przypadek, jaki miałem. <clears throat> Przyjechała Skoda Superb na wymianę wiskozy. Zamówiłem sobie nową wiskozę, sprzęgło wiskotyczne od wentylatora, jakby ktoś nie wiedział, o co się rozchodzi. Mniejsza z tym, jaka to była w zasadzie część. Tak, przyjechała, rozebrałem, przyjechała część, zamontowałem sprzęgło wiskotyczne, jakieś tam, załóżmy, nie wiem, półtorej godziny, nie będziemy się tu tutaj wdawać, o, ja to robię w 40 minut, super, cieszę się. Będę dawał tylko po prostu przykłady. Półtorej godziny. Uruchamiam, okazuje się, że sprzęgło wiskotyczne jest zepsute w pudełku. Ok. Demontuję sprzęgło, ówcześnie zamawiając kolejne. Czekam na drugi dzień. Oczywiście auto zawala mi tutaj warsztat. No i co dalej? Dalej montuję drugie sprzęgło wiskotyczne. <laughs> Jak myślicie, co się stało znów? Okazało się, że jest uszkodzone. Sprzęgła wiskotyczne, moi drodzy, bardzo często są zepsute w pudełku. Dlaczego? Dlatego, ponieważ są źle składowane na półkach w magazynie, różnych tam hurtowni i tak dalej. U producenta gwarantuję Wam, że jest składowane to dobrze, a później to ląduje gdzieś tam. Ok. I teraz wyjaśnię Wam, dlaczego ja w moim warsztacie dorzucam sobie jakąś tam marżę. Ona nie jest duża, dla kogoś, jakbym mu powiedział, jest duża i tak dalej, i tak dalej. Marża przede wszystkim, moi drodzy, dla mnie jest to pewnego rodzaju bufor, nazwijmy to bezpieczeństwa.
Klient, który zleca mi naprawę, mówi: panie Sławku, czy ja mówię, proszę pana, jest sprzęgło wiskotyczne, dobrze, proszę wymienić. Okej. Ja oczywiście idę, zamawiam, szukam, dopasowuję wszystko, słuchajcie, to jest czas. Wymieniam raz, drugi i tracę na tym, straciłem wtedy jakieś tam powiedzmy 4 godziny. Czy ja coś w tych 4 godzinach zarobiłem? Nie zarobiłem nic. Czy klienta coś obchodzi w ogóle w tym temacie? Jego w ogóle kompletnie nic nie interesuje. I teraz tak, moglibyście sobie pomyśleć, no trudno, miałeś pecha. Moi drodzy, to wygląda tak. Od strony warsztatowej, za chwilę wam powiem od strony klienta. Marża na każdą część, załóżmy tam kilka procent. Niektóre warsztaty słyszałem o 50%. Powiem wam, dlaczego jest 50% na przykład. Czy tam 40%. Ta marża, którą ja sobie dorzucam, to jest ten bufor bezpieczeństwa, który powoduje to, że ja sobie zbieram jakąś tam powolutku, powolutku, powolutku drobną kwotę. Na wypadek właśnie takiej wtopy, że ja siedzę 4 godziny, bo przyszło mi zepsute w pudełku część. Zaplątałem się. Ktoś by mógł powiedzieć, dlaczego ja za to płacę? A ja mógłbym się zapytać, a dlaczego ja mam za to zapłacić? Dalej będziecie się ze mną wykłócać, no bo dlaczego ja mam zapłacić? I tak sobie można oczywiście odbijać piłeczkę. I teraz to oczywiście rodzi tego typu problemy, zepsuta część w pudełku i tak dalej. Wiele problemów takich, powiem wam, organizacyjnych na warsztacie, tak? Auto zamiast wyjechać, znów stoi kolejne kilka godzin, inny klient czeka, inny klient czeka, może jeden z was czeka niepotrzebnie, bo coś takiego się stało, tak? Zdarza się i tak. I teraz powiem wam od strony klienta, jak to wygląda. Załóżmy, że klient kupi sobie tą część w sklepie. Ja mam ceny hurtowe, nawet z tą marżą. Powiem wam, że z tego, co się orientuję, ta część jest często tańsza, niż wy ją kupicie w sklepie. Ale okej, ktoś mi powie, a tam pieprzysz głupoty, niemożliwe i tak mnie okradasz i tak dalej. Dobra. Każdy ma prawo do takiego zdania. Znaczy jest to obiegowa oczywiście taka opinia, tak sobie najlepiej, najfajniej wygodne rzeczy się koduje w głowie. Dla siebie samego. To jest oczywiste. Wy kupujecie część. Jedziecie do sklepu, wasz czas, paliwo, powiedzmy amortyzacja pojazdu, no bo jeden ma kilometr dalej sklep, a inny musi jechać gdzieś tam z różnych miejscowości, załóżmy 15 kilometrów do sklepu, tak? Okej, zamawia.
Bo na przykład przez telefon się nie da, albo się nie może dodzwonić do sklepu. Musi zajechać. Zamówi facet czy pani w sklepie, mówi tak, no dobrze, proszę pana, jest 10, o 15 będzie. Okej, znów jedziecie po tą część. Czas, paliwo, amortyzacja, tak dalej. Wracacie do mechanika. Już z tą częścią. Odjeżdżacie. Za półtorej godziny dostajecie telefon, że część jest B. Jest zepsuta. Przyjeżdżacie do mnie do warsztatu, znów ileś tam kilometrów, oddaję wam w pudełku. Proszę sobie zareklamować. Mnie nic nie interesuje. Ok, jedziecie do sklepu motoryzacyjnego, reklamujecie. Reklamacje klienta indywidualnego wyglądają troszeczkę inaczej niż, słuchajcie, reklamacja, no, jeżeli dla warsztatu. Zgoła odmiennie, tak? Firma, klient indywidualny, to jest zupełnie inna bajka. Dobra, jakimś cudem, no, znaczy jakimś cudem, powiem tak, zostawiacie to w reklamacji i mówicie tak, proszę panią, dobrze, ale ja muszę mieć nową część. A ona mówi, no proszę pana, za darmo panu nie dam, no musi sobie pan kupić drugą, a ta część pozostaje do rozpatrzenia, do reklamacji. Nie? Tak? Potrwa to 2, 3 tygodnie, 4, różnie to bywa. Ustosunkowanie jest do reklamacji 14 dni, a później możecie czekać nawet 3 miesiące. Ok. Kupujecie drugą wiskozę, no i znów musicie poczekać. Z innej firmy mówicie tym razem. Dobra, pani wam zamawia, czy pan. No okej, ale jutro o 7 rano będzie. Dobra. Dzwonicie do mnie i mówicie tak, panie Sławku, bo no niestety jutro rano będzie. Okej. Przywozicie drugą wiskozę. <laughs> Druga wiskoza jest, słuchajcie, uszkodzona. No, ja wam dzwonię, jest uszkodzona. Okej. Wy już łapiecie totalną pianę, nie na mnie, tylko na producenta, na sklep, w sumie no sklep czemu winien, no zwykły pośrednik. On tego nie rozpakowuje i nie grzebie w tym. I teraz, słuchajcie, zmierzając do brzegu, zobaczcie, przemyślcie sobie to, ile czasu, ile, załóżmy tego paliwa, amortyzacja pojazdu, oczekiwanie w kolejce i tak dalej. Ile wy stracicie tego wszystkiego, zanim wy mi przywieziecie dobrą część. Trzecią, bo wtedy ja zamontowałem, trzecia wiskoza była, o, sorry, trzecia <laughs> wiskoza była Dobra. No i teraz tak. Wasze koszta na samych dojazdach za część i tak dalej, i tak dalej. Powrót, kłopot jeszcze z reklamacją dwóch wiskoz już. To nie wszystko. Ponieważ wy musicie zapłacić mi potrójnie za montaż wiskozy. Mało tego. To auto, przykładowo powiedzmy, ono mi zawaliło stanowisko do pracy w warsztacie. Załóżmy, że w przypadku wiskozy nie ma problemu, wyjadę. Ale są takie sytuacje, gdzie ja tym autem nie wyjadę. Okej, bo na przykład coś tam nie, część się rozpadła w ręce. Z różnych powodów. Teraz co ja, moi drodzy, robię? Co ja jestem zmuszony zrobić? Bo uwierzcie, że biznes prowadzi się po to, żeby nie sobie chodzić po warsztacie, czy w ogóle w jakiejkolwiek branży, tylko żeby pracować, robić. W tym przypadku, moi kochani, ja niestety, ale jestem zmuszony narzucić na Was opłatę tak zwaną postojową. Czyli nie z mojej winy auto stoi. Nie z Waszej winy, ja to wiem, ale auto stoi. Ale to na Was spoczywa odpowiedzialność za całą tą część, innymi słowy za reklamację, dowóz i tak dalej. No i ja z tego tytułu ponoszę wymierne straty. Podkreślam, wymierne straty. Jedni mechanicy liczą sobie tam za postój auta 50 zł za godzinę, inni 40, inni 80, no zależy wszystko oczywiście od warsztatu. Teraz finalnie zamiast zapłacić, załóżmy tam 200 zł za wymianę wiskozy, to zapłacicie 600, bo 3 weszły. Macie problem z dwiema reklamacjami, bardzo możliwe, że wam je odrzucą z jakichś tam absurdalnych powodów. Często proceduralnych, bla bla, różnie to wygląda. No i jeszcze musicie mi zapłacić postojowe. Osiągniecie w tym przypadku astronomiczną kwotę. Astronomiczna to będzie kwota za wymianę prostej rzeczy. I teraz powstaje pytanie, czy ryzykować i kupować na własną rękę części? Bywa tak, że przyjeżdżacie ze źle zamówionymi częściami. Tak samo postojowe. Więc ja, no i oczywiście wy chcielibyście uniknąć tych kosztów dodatkowych, nie? Ja też chcę ich, słuchajcie, uniknąć. Więc większość, oczywiście znacząca większość klientów zdaje się na mechanika i zleca wszystko od A do Z mechanikowi. I teraz powiem wam taką sytuację.
Reklamacja. Co się zepsuło? Cewka. Ja zamówiłem część jakoś w listopadzie, komplet. Przyjechał klient niedawno, panie Sławku, bo szarpie mi silnikiem. Okazało się, że cewka jest zepsuta. I teraz, moi drodzy, tak. To na mnie spoczywa teraz odpowiedzialność. Diagnoza auta za darmo. Podmieniłem cewkę klientowi, miałem na szczęście używaną, mógł od razu jechać bez najmniejszego problemu. Kto wam w sklepie da używaną cewkę? Nikt. Nikt. Musicie sobie czymś tam gdzieś zajechać, na złom ewentualnie i tak dalej. Ja muszę zdiagnozować, jeżeli mam podmienić, wysłać klienta, zrobić wydruk z komputera diagnostycznego. Uwaga, słuchajcie, bardzo często rzeczy elektroniczne, elektryczne i tak dalej możecie zareklamować, ale producent części wymaga wydruku z komputera diagnostycznego. No i co? Jedziecie do mechanika i mówicie, proszę pana, proszę mi zrobić wydruk diagnostyczny tutaj. Nie ma problemu, proszę pana. 150 zł. A cewka kosztuje 120. I teraz, moi drodzy, ja oczywiście muszę usiąść do komputera, wszystko wypełnić, przebieg, winy, model, dlaczego, kiedy było montowane, kiedy było zdemontowane, przez kogo było zdemontowane i tak dalej. To jest, słuchajcie, to są dwie strony, to trzeba posiedzieć. Klienta to nie interesuje, ponieważ ja zamówiłem te części. Czyli innymi słowy, on do każdej części u mnie dopłaci parę groszy, ale w razie W on śpi spokojnie. A ja, no, powiedzmy, że też śpię, ale nie do końca, bo jak mi odrzucą reklamację, no to jest problem. Duży, a raczej dla mnie. Klienta, jak mówię, znów to nie interesuje. 40% marża. Są takie warsztaty. Słuchajcie, dlaczego tak się dzieje? Są warsztaty, które mają niską roboczo godzinę, ale bardzo dużą marżę. Są warsztaty, które mają pozornie wysoką roboczo godzinę, ale bardzo niską marżę. Innymi słowy, przerzucają sobie albo tutaj, albo tutaj. U mnie cena za roboczą godzinę jest bardzo realna i bardzo realne ceny za części samochodowe. Innymi słowy, te kilka procent ja sobie dorzucam do części samochodowych. Czasami, słuchajcie, jest tak, że nie dorzucam nic, ponieważ ona w detalu kosztuje praktycznie tyle samo, więc jak ja mogę dorzucić jeszcze sobie marżę, tak?
Moi drodzy, innymi słowy, marża była, jest i będzie. Oczywiście wiele są mechanicy, którzy mają bardzo drogą roboczą godzinę z jakichś tam powodów, nie wiem, uzasadnionych, nieuzasadnionych, i mają jeszcze dowaloną konkretną marżę. No więc ja już tutaj nie wnikam w tego typu praktyki, według mnie to jest trochę nieuczciwe, no ale cóż. Jak to się mówi, najważniejsze, żeby klient był zadowolony, tak? Bo chociaż powiem Wam, że często gęsto jest zrobione perfekt, tip-top i jeszcze jest narzekanie, marudzenie, a czemu tyle wyszło, a to tak. Drodzy kochani klienci, widzowie, albo tanio, albo dobrze, zapamiętajcie to sobie. Warsztaty się dzieli na dwie grupy. Robią albo tanio, albo dobrze. Ile tu kosztuje, a ile tu kosztuje, to sami sobie już dopiszcie. Pozdrawiam Was serdecznie.